Test Drive Unlimited złota edycja to pakiet składający się z podstawowej wersji gry oraz dodatku Megapack. Seria Test Drive od początku, czyli od 1987 roku, wyróżniała się na tle konkurencji specyficznym luzem. Siadaliśmy za kierownicami ulicznych superbryk i urządzaliśmy sobie swoistą jazdę próbną po normalnych szosach. W tym samym duchu utrzymany jest również Test Drive Unlimited, tyle że tu, jak wskazuje podtytuł, nie mamy praktycznie żadnych ograniczeń. Do naszej dyspozycji oddana zostaje cała, wiernie odwzorowana hawajska wyspa Oahu i jej ponad 1600 km dróg przeniesionych do wirtualnego świata na podstawie zdjęć satelitarnych. Jeśli chcemy, możemy sobie po prostu pojeździć i popodziwiać widoki, wziąć udział w jednym z wielu wyścigów zaprojektowanych przez twórców gry lub umówić się z napotkanymi kierowcami na zmagania na indywidualnie ustalonych zasadach. Tak, najmocniejszą stroną Test Drive Unlimited jest tryb multiplayer, którego śmiało można określić mianem MMO dla sportów samochodowych. Ulice pełne są pojazdów kierowanych przez tysiące realnych ludzi z całego świata. Ze wszystkimi możemy się pościgać, pojeździć sobie towarzysko lub najzwyczajniej w świecie poplotkować. Centrum życia towarzyskiego jest nasz dom. To tutaj odbieramy informacje, gawędzimy i umawiamy się na mieście. Przy Hawirze znajduje się także garaż, w którym przechowujemy, podziwiamy i podrasowujemy fury zakupione za pieniądze z wyścigów. Bryki możemy nabyć normalnie w salonach, ale z reguły dużo bardziej opłaca się je kupić z drugiej ręki od innych graczy. Nie dość, że można w ten sposób zaoszczędzić, to jeszcze często udaje się nawiązać ciekawą znajomość. Jak w każdym MMO, również w Test Drive Unlimited ludzie oceniają nas często po wyglądzie. Dlatego warto wybrać się co jakiś czas do sklepu z ciuchami i przepuścić trochę grosza na wirtualne odpowiedniki realnych fatałaszków. Wiadomo, jak cię widzą, tak cię piszą. Najważniejsza jest jednak bryka. By dobrze prezentować się na drodze, musimy mieć elegancką limuzynę lub odpicowanego antyka. Do wyścigów przydają się zaś mega szybkie, przyczepne i zwrotne ścigacze ze szczególnym uwzględnieniem Lamborghini i Ferrari. Podstawowa wersja gry zawiera 90 samochodów i motocykli. Są świetnie odwzorowane mimo arkadowego charakteru gry. Zachowują się naprawdę realistycznie. Niemniej jednak posiadacze złotej edycji powinni od razu zainstalować wchodzący w skład zestawu dodatek Megapack. Wśród 46 nowych pojazdów znajdziecie bowiem wehikuły bijące te z podstawki na głowę. I to zarówno stylem, jak i parametrami jezdnymi. Test Drive Unlimited złota edycja to kompletne wydanie pierwszej wyścigowej gry MMO, która doskonale łączy dynamizm sportów samochodowych z towarzyską stroną masowych online'ówek. W sumie powstał produkt jedyny w swoim rodzaju, którego dodatkową zaletą jest kompletny brak opłat abonamentowych. Czyż to nie jest piękne?
3, 2, 1, start!